Nowe mieszkanko do remontu i już pierwsza wtopa po deweloperze. Włącznik schodowy rozpięty, a światło się świeci. Choćbyśmy nie wiem jak pstrykali schodowym, światło się świeci. Takie to przypadki. Ktoś powie, po co pstrykam, jak go rozpiąłem, no ale jak go tu rozpiąłem, to powinno światło zgasnąć. W ogóle nie reaguje na schodówki. Zaraz będzie szukane. Co tu się stało? Dobra. Tu w ogóle nie ma na brązowych prądu. To i w salonie nie ma.
Segregację trzeba zrobić, panie kurwa kolego.
Tu jest różnicówka, tu jest różnicówka, tu jest od oświetlenia. No to tu jest dobrze podłączone. A tu? No, rety, rety.
Dobra, taka to sytuacja była ze schodowym, że już działa. Ach, ci elektrycy z papierami, jak to się mówi. No i co standard. Wanna będzie trochę przeróbek, trochę wkuwania, trochę przenosin. Na bieżąco. Płytki czekają. Miły format do układania. Jakiś dekor, jakieś gładkie. <clears throat> Tutaj widzieliście, był problem, że gniazdko było tak wpięte, że dół przewodu był po prostu wciśnięty i założone gniazdko. Także ciężko miało się tutaj zaświecić, nie chciało działać. Takie drobnostki na pierwszym wejściu od razu jaki problemik, że źle w ogóle, źle porzucany prąd na schodowy i źle powpinane wszystko w te wago. Ktoś jakby się wprowadził bez przeróbek, no to już ma problem na wstępie.
No i dobra, trzeba gonić robotę. Dużo przeróbek nie ma. To pewnie szybko remont poleci. Ściany tylko przeszlifować, idą do malowania, bo są ładne. Nie ma sensu tu gładzi robić. <clears throat> Okna pozabezpieczane. Projekt wykonawczy jest. I to jest dobrze, że jest projekt wykonawczy i wiadomo, gdzie co w danym pomieszczeniu stoi. Czyli można sobie na taki projekcik patrzeć i wiadomo, co z czym się je. Jak są jakieś wątpliwości. Wszystko na kartce jest, trzeba tylko poprzenosić na ściany, poprzerabiać trochę. W kuchni hydraulikę i ogień. Dobra, przebierać się i atakować. O, ściany nawet wyglądają gładziutko. Tu jest przeszlifowana ściana. No to jest elegancka. Pójdzie grunt, pójdzie dwa razy farba, będzie i idealnie. Sprawa z łazienką się wyklarowała. Grzejnik stąd znika, będzie nad geberitem, czyli to trzeba już rozkułem pod przewody. Tu była pralka przez dewelopera ustawiona, więc gniazdko i przyłącza idą tu. Pralka będzie stała w tej wnęce. Jakaś taka mała spiżarka, czy cholera wie jak to nazwać, tamte pomieszczenie. Wannę o dziwo pani kazała deweloperowi przerobić tu, bo odpływ był tam. A teraz deweloper to przerobił z tej strony, a teraz my mamy to z powrotem przerobić z tamtej strony. Czyli tą wylewkę, którą oni zalali i to tak jak było fabrycznie zrobione, my teraz przenosimy z powrotem. No, klient płaci, klient wymaga. Tu się wkuwa zlew, to też trzeba przerobić. Włączniki trzeba poprzerabiać. Najwięcej przeróbek jest tylko i wyłącznie w łazience. A tutaj ze ścianami to praktycznie nie ma pracy, tylko pozacierać, gruntować, układać podłogi, malować. A no i parapet wykuć w kuchni, bo pani stwierdziła, że będzie miała inny. Tego nie chcę. Ładny parapet, jakiś taki salceson chyba się na to mówi.
Ale pani stwierdziła, że będzie zakładała inny, więc tego wykuwamy i wyrywamy stąd. No i tu trochę przeróbek, ale nie wiadomo, o co chodzi. Tak nam meblarz poznaczył, że nie wiadomo, o co chodzi. Tu niby zaznaczył przenieść gniazdko, ale znak zapytania, czy je przenieść. Stąd znak zapytania, czy tu przenieść. Nie wiadomo, o co chodzi. Tu przenieść. Chyba. Tak się wydaje. Tam do lodówki miało gdzieś być, ale jest pomazane, nie wiadomo, o co chodzi. Tu przenieść wody, ale jedna nad drugą. Też nie wiadomo, o co chodzi. Prąd do zmywarki tak wysoko. Strasznie, strasznie bałagan jest. Tu niby, że gniazdko ok, a tu mikrofala. Ale teraz nie wiadomo, czy tu gniazdko do mikrofali, czy tamto gniazdko będzie wykorzystane do mikrofali. Dobra. A ze schodowym to widzieliście. Ktoś tam mi zarzucał, że ja elektryki nie potrafię zrobić i ja źle robię. No to zobaczcie, jak deweloper oddał, a tu jakiś elektryk musiał robić, że było tak źle pospinane, że tu w ogóle cały czas się świeciło światło, nie reagowało na włączniki. Źle w ogóle były poprzepinane przewody. Wiadomo, każdy się może pomylić, no ale ktoś to powinien sprawdzać przed oddaniem, nie? Także taka to sytuacja. Tutaj w ogóle, tak jak widzieliście, światło by się nie zaświeciło, bo po prostu ten dolny przewód nie był wpięty, tylko był sobie tam włożony. Czyli nieaktywny był włącznik. Takie to sytuacje tutaj zastaliśmy. No i co? No i nic. <clears throat> Rozkuwam tu drugą stronę pod te przewody, żeby to przewlec do pralki i żeby z tamtej strony było. Także biorę pruję, nie będzie nic słychać, więc... A, tu trzeba jeszcze schować światłowód. Zaraz to trzeba owinąć, żeby to się kurczę nie zakurzyło. Jakąś folią. Dobra. Brać się. Najpierw folia to owinąć. O. <laughs> Idealna torebka z papieru. No nie, nie idealna. Kurca węg. Nie, wejdzie. Trochę się rozciągnie i wejdzie. O. Zawsze to lepiej, niż jak nie jest zabezpieczone wcale. Dobra. Jedziemy z koksem.